Witajcie na naszym kanale! Dziś poruszymy temat, który budzi jednocześnie podziw, nadzieję, ale i kontrowersje. Klonowanie zwierząt czy to przyszłość, a może granica, której nie powinniśmy przekraczać? Czy w przyszłości każdy z nas będzie mógł odtworzyć swojego ukochanego pupila, a może nawet stworzyć idealne zwierzęta? Zostańcie z nami, by dowiedzieć się więcej.
Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrybować i kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów.
Czym jest klonowanie zwierząt? Zacznijmy od podstaw. Klonowanie to proces, w którym tworzy się genetyczną kopię organizmu, w tym przypadku zwierzęcia. Na poziomie genetycznym taki klon jest identyczny z oryginalnym zwierzęciem. Pierwsze udane klonowanie zwierzęcia miało miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, kiedy świat poznał owcę Dolly, pierwszy ssak sklonowany z komórek dorosłego osobnika. Od tego czasu technologia klonowania rozwija się, a dziś już nie tylko naukowcy, ale także firmy komercyjne oferują sklonowanie zwierząt, głównie psów i kotów. Ale czy to jest rzeczywiście przyszłość? Jakie są wady i zalety tego procesu? Dlaczego ludzie klonują swoje zwierzęta? Kiedy ukochane zwierzę odchodzi, wielu właścicieli przeżywa wielki smutek. Zwierzęta stają się członkami rodziny, towarzyszami codzienności. I właśnie z tej silnej więzi emocjonalnej narodziła się potrzeba klonowania pupili. Klonowanie może być postrzegane jako sposób na odzyskanie ukochanego przyjaciela, który opuścił nas zbyt wcześnie. W praktyce jednak klon nie będzie dokładnie tym samym zwierzęciem. Choć będzie genetycznie identyczny, to przecież środowisko, doświadczenia i interakcje, jakie ma zwierzę w ciągu swojego życia, wpływają na jego osobowość. Warto pamiętać, że klonowanie to kosztowny proces. Ceny komercyjnego klonowania zwierząt zaczynają się od dziesiątek tysięcy dolarów. Pomimo to, technologia zyskuje na popularności. Czy to oznacza, że w przyszłości każdy z nas będzie mógł sklonować swojego psa czy kota? Może. Ale zanim zdecydujemy się na taki krok, warto zastanowić się nad etycznymi dylematami. Klonowanie zwierząt to nie tylko kwestia techniczna. To także ogromne wyzwanie etyczne. Krytycy tego procesu wskazują, że klonowanie rodzi wiele pytań, na które jeszcze nie mamy odpowiedzi. Po pierwsze, co z dobrostanem sklonowanych zwierząt? Proces klonowania jest skomplikowany i nie zawsze kończy się sukcesem. Nieudane próby klonowania mogą prowadzić do poważnych deformacji u nowonarodzonych zwierząt, a wiele z nich nie przeżywa długo po narodzinach.
Po drugie, pojawia się pytanie, czy powinniśmy odtwarzać zwierzęta tylko po to, by spełnić nasze emocjonalne potrzeby. Czy jest to moralnie dopuszczalne? Wielu ludzi uważa, że zwierzęta są niepowtarzalne, ich osobowość kształtuje nie tylko genetyka, ale także wspólne doświadczenia, których klonowanie nie może przywrócić. Co więcej, klonowanie zwierząt hodowlanych w celu zwiększenia produkcji mięsa czy mleka też budzi wiele kontrowersji. Takie klony mogłyby być hodowane jedynie w celu maksymalizacji zysków, bez troski o ich dobrostan. Czy to naprawdę kierunek, w którym chcemy iść? Klonowanie a ochrona zagrożonych gatunków. Ale nie zapominajmy, że klonowanie ma także potencjał ratowania gatunków przed wyginięciem. Wyobraźmy sobie, że moglibyśmy sklonować tygrysy, nosorożce czy inne zagrożone gatunki, by odbudować ich populację. To brzmi jak niezwykła nadzieja dla przyrody. Jednak krytycy wskazują, że klonowanie nie rozwiąże problemu niszczenia środowisk naturalnych czy klusownictwa. Ochrona gatunków to znacznie bardziej złożony problem niż tylko zwiększanie ich liczby. Z tego powodu klonowanie nie jest uważane za złoty środek na ratowanie zagrożonych gatunków, ale raczej za narzędzie, które może być pomocne w pewnych okolicznościach. Klonowanie przyszłość czy ślepy zaułek? Podsumowując, klonowanie zwierząt to fascynująca, ale także kontrowersyjna technologia. Niewątpliwie ma swoje zalety, może być pomocna w ochronie zagrożonych gatunków i dawać ludziom nadzieję na odtworzenie ich ukochanych pupili. Jednak z drugiej strony budzi wiele pytań, zarówno pod względem moralnym, jak i praktycznym. Czy w przyszłości klonowanie stanie się powszechne, czy może pozostanie technologią dostępną tylko dla wybranych? Czas pokaże, ale jedno jest pewne: klonowanie zwierząt pozostaje jednym z najciekawszych i najbardziej kontrowersyjnych tematów współczesnej nauki. Dziękujemy, że zostaliście z nami do końca. Jeśli ten temat Was zainteresował, koniecznie dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Czy sami zdecydowalibyście się sklonować swojego pupila? Czekamy na Wasze opinie. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i włączyć powiadomień, by nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia wkrótce!